Down for real.
You and I, you and I, you and I.
Witam Was w dzisiejszym filmiku i dzisiaj mam dla Was tag i jest to tag, który się nazywa room tag, czyli jest to tag o moim pokoju, nie jest to room tour, tylko to jest room tag i tutaj są pytania, na które zaraz będę odpowiadać. Zapraszam Was do oglądania. Pierwsze pytanie, jaki jest Twój ulubiony przedmiot w Twoim pokoju? Pierwsze pytanie, jaki jest Twój ulubiony przedmiot w pokoju? A więc obecnie teraz są to bombeczki, które wiszą, a raczej kolorowe chmurki, które wiszą na suficie, które sama robiłam. Jak widzicie, tutaj mam jedną chmurkę, tutaj, tutaj drugą, tutaj trzecią i to są takie chmurki, które robiłam w dwóch. Ile czasu spędzasz w swoim pokoju? Więc ja praktycznie w moim pokoju spędzam każdą chwilę. Cały czas tutaj jestem praktycznie, coś robię, nie wiem, nagrywam filmik, gram w coś. Ja po prostu mam tyle pomysłów, co robić w pokoju. Ostatnio spałam w namiocie w moim pokoju, ale spokojnie, nie jest to taki namiot obozowy czy coś, tylko jest to taki namiot z pościeli. <laughs> Co dodałabyś do swojego pokoju? A więc ja dodałabym mnóstwo rzeczy, naprawdę, bo mój pokój to jest taki nudny pokój, mogę powiedzieć. Niektórym może się podobać, że jest to wow, wystrzałowy pokój i tak dalej. Ale ja bym dodała tutaj mnóstwo rzeczy. Na przykład chciałabym mieć swoją łazienkę, chciałabym mieć swoją garderobę, chciałabym mieć inne trochę meble i inne łóżko i różne, różne rzeczy, naprawdę. Tak więc zmieniałabym bardzo dużo w swoim pokoju. Chciałabyś zmienić kolor ścian? A więc ja ostatnio, dosyć niedawno miałam malowane ściany. Jak widzicie, są to dwa kolory. Różowy, fioletowy. I bardzo mi się podobały te kolory. No teraz się trochę przyjadły i pomalowałabym na taki jaskrawy żółty, taki turkusowy, albo po prostu taki najzwyczajniejszy, taki beżowy. To był taki i chyba idealny kolor, do którego by pasowało wszystko. Co należy do najdroższych przedmiotów w Twoim pokoju? Muszę się rozejrzeć, chwila. Ale chyba łóżko. <laughs> Telewizor, komputer, ale chyba łóżko. Nie wiem. Chciałabym się popytać mamy, ile to, co każda rzecz ile kosztowała, ale wydaje mi się, że właśnie telewizor, kino domowe, na przykład meble. Wszystko mi się wydaje tutaj dosyć takie, no, w cenie takiej, twój pokój od zawsze.
Czy jest to mniej więcej?
Nie, bo kiedyś ten pokój to był salon, a ja miałam pokój tam, gdzie teraz ma moja siostra. Taki mniejszy pokój. Teraz to mój pokój jest największym pokojem, drugim największym pokojem w domu. Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie z tym pokojem? Więc ja po prostu jestem najgorsza w tym, jeżeli chodzi o przypominanie sobie jakichś wspomnień, kiedy muszę to powiedzieć na przykład teraz. Właśnie, i na pierwszą chwilę przychodzi mi wspomnienie z dosyć niedawna, gdy był to remont tego pokoju.
Bo no było dosyć <laughs> wow, dużo do robienia w tym pokoju, tak więc no jest co wspominać. Przede wszystkim to, że kiedy był remont kuchni, w ogóle był remont mojego domu, kiedy był remont kuchni, później miał być mój pokój, to meble takie z kuchni, takie bardziej podstawowe, lodówka, kuchenka, mikrofala, były u mnie w pokoju i tak naprawdę tutaj był i mój pokój taki, jeszcze nie pomalowany, niewykończony, oraz taka kuchnia z stołem, tam gdzie się jadło i to było takie dla mnie śmieszne dosyć wspomnienie, bo takie wiecie, dwa w jednym. Tak to nie pamiętam jakichś innych wspomnień, bym musiała sobie posiedzieć, podumać i przypomnieć. Czy lubisz swój pokój? I to jest pytanie, na które nie wiem jak odpowiedzieć, bo bym powiedziała pośrednio. Trochę lubię, trochę nie lubię. Taki w sumie, wiecie, ja bym chciała dużo zmienić w moim pokoju. Najchętniej to bym chciała sama go zaplanować, zrobić plan, dać i żeby mi taki piękny pokój wybudowali, jaki chcę. A więc na to pytanie odpowiem, że porówni.